28 listopada wjeżdżamy do Będzina. Będę miał przyjemność skrzyżować rękawice z Patrykiem, z którym już walczyłem na gali w Ustroniu w amfiteatrze. Tam walczyliśmy w formule bokserskiej, daliśmy bardzo efektowną walkę, dlatego teraz na pewno będzie super widowisko, ponieważ wracamy do formuły MMA.
Jest to najbardziej brutalna i najbardziej widowiskowa dyscyplina sportu walki, także tym razem będzie jeszcze więcej emocji.
Wywodzimy się z MMA, walczyliśmy dla najlepszych organizacji MMA i damy Wam najlepszą walkę MMA podczas tej gali. Czyli jeszcze raz najważniejsze informacje, 28 listopada.
Będzin Arena, nie możecie tam zabraknąć.